I ostatni. Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z Pokémon Go. Dzisiaj jest dzień Lotad Research Day. Jest przepiękny dzień. Startujemy go całkowicie w innej lokacji, ale to nie koniec niespodzianki. Dzisiaj dołączy do mnie specjalny gość, którego nie widzieliśmy już bardzo długo. Nie zwlekajmy. Mam nadzieję, że z właściwej strony wysiadam. Czy będzie z tej strony? Jest nasz gość! Cześć, siema. Pierwszy quest taki shiny już się trafił?
Nie, nie, nie.
Nie, ani jednego jeszcze. O, dwa questy odebrane. Przydałby się zgarnąć jeszcze jeden. O, zawalcz w rajdzie. Tego, którego nie chcę. Nice. Mogło być. Ale pozostałe dwa pola na questy trzeba uzupełnić. I zawiązać sznurówkę. Właśnie. Z tego, co przeczytałem dodatkowo jeszcze na Reddicie, jak i też sam zaobserwowałem, prawdopodobnie jest mm, ten eventowny spawn, eventowy spawn zablokowany. W sensie, jeżeli macie pogodę nawet snowy, to nie zobaczycie Castforma w wersji snowy, tylko jest w wersji normalnej. I tak będzie przez cały event do godziny dwudziestej, czasu lokalnego. Kabuto. I nie shiny.
Teraz masz strasznie ciężko, bo większość Pokemonów jest shiny. Znaczy może nie większość, ale Pokémon.
Tak. <laughs> A tutaj Castform nie jest shiny. O, dalej ma go hita.
Nice throw.
<laughs> Nie jest shiny. A właśnie, quest Nice Throw. Tylko trzeba odebrać te questy.
To jest kolejny nice throw.
O, to już drugi będę miał. Zwykłe nice'y, czyli nie muszą być podkręcone. Ale trudno rzucać w tej chwili inaczej, niżeli niepodkręcone. Mam nadzieję, że ta Makuhita będzie uciekała. Był great. Ah! Dobra, już nie chce mi się czekać dalej. Bierzemy pierwszego lepszego. Clamperla. Adekwatnie do sytuacji. I jest piąty nice. Pierwszy zwykły. I drugi zwykły. Prezencik. Trzy greaty. O, jest kilka szaniczków, niemalże wszystkie, patrz. Wszystkie.
Tak, tak.
<laughs> O tym mówiliśmy. Numer trzy, cztery. Też nie. Patrzyłem na wpisy od was i mnóstwo z was łapie najpierw Shiny Castforma, a dopiero później Lotada. Pięć nice'ów, trzy greaty. Może być. Wystarczą nice'y, ale na jednym brakuje tylko great. Odbieramy. Zwykły. Złap na buście. Idealnie. Sable. I ma być great.
Nie shiny. I taka ciekawostka. Prawdopodobnie powinienem mówić wam o tym już wcześniej, czyli w odcinku wcześniejszym, ale dopiero teraz tak naprawdę wpadło mi do głowy. Setka to jest dwa pięć sześć. Mam nadzieję, że nie usuniecie swoich setek. <laughs> I oczywiście tutaj mówimy o jednej liczbie, bo z questów nie mogą być odebrane Pokemony z boostem pogodowym. Także jest jedna wartość. piętnasty level. Trzy nice'y. Dalej <laughs> narzuty. Dobra, ja mam w tej chwili, dobra, przydałoby się pozbyć tego na gyma. I tutaj mamy kilka shiny checków. No dobra, dwa tylko. <laughs> Nie shiny. I numer dwa. Jest shiny! Jest shiny! tysiąc sto dwadzieścia siedem. Pierwszy shiny tak... <laughs> Dużo nawet się nie wysilałem. Mnóstwo z was już reportowało, że shiny Castform jest na wyciągnięcie ręki, ale Lotad jest cięższy do zdobycia. Ja mam tylko zawalczyć raz. I tyle. Oj, biedny mister Mike. Odbieramy quest i... Zwykły. dwa pięć dwa. Blisko setki. E, czy pojawia się komunikat w momencie, kiedy sięgniemy tego punktu stu Pokemonów? sto dwa Pokestopy. Widzicie mnie idealnie. Chyba będę musiał to zrobić to samo, co było przy Community Day. Niepotrzebna kurtka. E, quest jednego brakuje, dobra. Mam prezencik i zawalcz na gymie. Rezygnuję z tego. I bierzemy drugi. I tak jest. Dwa spiny tylko. Na buście trzy, nice trzy. Czy grade trzy. Nie shiny. Ten Nosepass jest przydatny. Dwa i trzy. Nie shiny. Dwa, pięć, jeden. Blisko. Dzisiaj czuję się taką swobodę, bo mamy dziewięć godzin eventu. Ja nawet pozwoliłem sobie opóźnić start eventu swojej, ze swojej strony, gdzie przyjechałem tak naprawdę dwunasta trzydzieści tutaj. Także półtorej godziny, powiedzmy, jestem spóźniony. <laughs> A jednak idealnie na czas. Nie shiny. Jest użyj super efektywny charge attack na G. <laughs> Dobra, to zostaje mi teraz ten super efektywny atak. Zrobię go na mister Mime. <laughs> Chociaż nie, ja go zbiłem. <laughs> Czytałem świetny komentarz dzisiaj chyba, albo wczoraj. Jedna osoba, czy miałem nice'y? Same nice'y były, tak, chyba nice'y. Napisała, że, że pomyliłem się. I ona napisała, że tylko osoby, które coś robią, mylą się, a nie myli się osoba tylko i wyłącznie ta, która nic nie robi. Prześwietna tutaj myśl.
Tak, dobra, no.
Ten Nosepass mi niesamowicie pomaga. <laughs> Cały czas na nim robię quest.
Tak, uciekł.
O, zniknął.
U mnie tak samo.
<laughs> Już.
Może teraz. Nie shiny. Coś, co, czego zazdroszczę e, Nikowi z Tiny Tips. U niego nie słychać ani jednego samochodu. <laughs> Ale są tu i wahania, tak?
Tak, pokazuje mi od dwóch, ale...
O.
Czekaj, zakręcę. Nie, jest seta, pokazuje, że seta. Nie ma innej opcji.
Jest seta, no. dwa pięć sześć jest seta. Złapane. Jest seta.
Jest setka.
Jest seta. Gratulacje. Dobra, najpierw walczymy tutaj. Jest mister Mime. Tylko teraz tak. On ma typ fery i typ e, psychiczny.
Psychicznie.
Na niego trzeba jakiegoś słabego Gengara. Czekaj, bo ja mam Krobata. Krobata z y, tym atakiem duchowym. Krobat wytrzyma atak pierwszy, charge od mister Mime'a i...
Fairy.
Dobra, Krobat. Pierwszym szybkim atakiem mogę zadziałać. I wykonany. Oj, biedny mister Mime. Shiny numer jeden? Nie. Kolejny. Też nie. Są dwa poki na Weatherboostie. Odbieramy i teraz wielka szansa. Nie, jest zwykły. Transfer trzy Pokemony.
To znowu będzie powiedzieć.
To jest... To nie jest eventowy. Eevee z kwiatuszkiem. <laughs> Ja ją zostawiłem? Odbieramy zwykły. I jeszcze drugi grade na Aerodactyla. <laughs> Dobra, Pikachu jest i jest. Zwykły. Właśnie otrzymaliśmy kolejny quest na super efektywny atak. A przed nami jest <laughs> mister Mime. <laughs> A, ale no właśnie, będzie trudniej.
Znaczy nie łatwiej, tylko...
A jak, a jak go dziadnę raz, to...
Tylko nie wiem, czy to bez sensu.
O matko.
Ile mu zbiło?
<laughs> Bij raz. Ciśnij raz.
To raz. Dawaj, jeszcze raz możesz ty.
Dobra. Dobra. I ty jeszcze też raz możesz.
Dobra, to walę raz. Tylko jednocześnie, żebyśmy użyli.
No, wiem. Jest trzy, cztery. I... Zaliczył ci? Byłem pierwszy w ciśnięciu. Teraz ty, egzekuta, nie dało rady.
Dobra, jak...
I sprawdzamy.
Nie wiem, to wszystko to.
Nie shiny. Pewnie by mi się pokazał. I zweryfikowaliśmy. Aktualnie powinna być pogoda słoneczna na godzinę obecną. A tak nie jest. Więc prawdopodobnie Niantic na czas eventu nam ustawił godzinę, w sensie pogodę. I pomyślał, że wszędzie na całym świecie wygodnie będzie, jeżeli będzie poda-, pogoda cloudy. Przy pełnym słońcu. <laughs> I teraz użyję banana. <laughs> Jest trzy. Mnóstwo osób je lekceważy, ale one są mega pomocne niekiedy. Zwykły i drugi czek.
Zwykły. Kolejny czek. Zwykły.
Grasz, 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 nie ma, a później coś tam na przykład jesz, czy coś robisz, odpoczywasz, jesteś w sklepie, pyk i jest. Bagażnika nie łapie, nie łapie, to, to żadnych trupów nie wiesz. W tym budynku jak jest bardziej słonecznie, to fajnie się ten niebo odbija.
Mm.
Ale dzisiaj jest taka, no, niby gwiazda.
Jest pochmurno.
No, pochmurno, dokładnie.
A mówiliśmy o tym budynku. Not sponsored. <laughs> Wielkie sprawdzanie. Pierwszy nie shiny. Drugi też nie shiny. I ostatni nie shiny. Tak, do tej pory jeszcze siedzimy w samochodzie, bo szukaliśmy miejsca parkingowego. Uwierzcie bądź nie, dzisiaj jest sobota. Nie ma miejsc parkingowych. I dziesiątka się dzięki temu wykluwa. <laughs> Proszę coś ciekawego, a nie Dratini. <laughs>
Dratini?
No, Dratini. <laughs> Wiecie co, już nieprzewidywalne są dziesiątki z Adventure Sync. Jeszcze jest, są questy. Pierwszy nie shiny i drugi nie shiny. Dobra. Jesteśmy w Saskim. Tutaj jest ostatnia szansa nasza na shiny Lotada. Wybierz, która z dziesiątek. <laughs>
To, żeby nie było Dratini.
mm, aby nie było Dratini. I od razu sprawdźmy. Proszę, jeden shiny. Nie. Dwa na użyj efektywnego ataku. Proszę trzy teraz, taki sam. Kolejna dziesiątka padła. I złap Castforma. Jest Castform. Nie shiny. Ucieka. I flat. <laughs>
Ale są dwa.
Dobrze, że to jest właśnie drugi. Nie shiny. Zwykły znowu. Tutaj jest czerwony gym, to ja bym tam podszedł.
Może będą miały mister Mime.
<laughs> Może, mister Mime może będzie. Jest shiny lotad na gymie i nie mam mister Mime'a. Jest za to Espeon.
Tak,
Właśnie, a wiesz może kiedy będzie otwarta ta fontanna?
pewnie w maju może?
Może w maju.
Według moich badań, zaznaczając, że tutaj i przeprowadzając wszystkie badania po kolei, to uważam, że w maju będzie otwarte.
<laughs> Tak jest. osiemset osiemnaście Venonat. Jest shiny?
Shiny.
Jest shiny. Gratulacje. Super efektywny na Lotada. Dobra.
Dobra, to ja ma robaczy.
Dobra. Użyłem, jest. Dwa questy zaliczone. I dwa questy... Nie.
Nie zdążyłem zadać charge ataku.
I drugi też nie. Mamy szansę na shiny. Sprawdzamy. I to nie jest shiny. Daj mi tego Lotada setkę. <laughs>
Ty i tak nie będziesz miał setki. Mogę ci dać shiny Togepi.
O kurde. Zgodzić się? A co byś chciał?
Relicantha.
Czyli dzisiaj nie robię special trade'a już.
Nie.
O, jeszcze. To można zrobić. Poniżej tysiąca pięciuset, poniżej dwóch tysięcy.
Jakieś... Może poniżej tysiąca pięciuset.
Ani ty, ani ja nie mamy tych Pokemonów. I to jest Tajwanu, a ty masz, to jest stary ten Togepi?
No już nie pamiętam z kiedy.
Już nie. I to zwykłym bolem go złapałeś. <laughs>
Się wykluł z jajka.
I jest lucky, nie lucky.
No u mnie jeszcze wpis. No ale raczej też.
Ej, jak on może mieć z jajka dziewięć? <laughs>
Nie wiem, ale może tak nie, po prostu nie sprawdzałem mu dokładnie i tak mi wiesz, bo jest I V siedemdziesiąt sześć osiemdziesiąt, no więc tak, tak na odpierdziel zapisałem go.
Aha. A faktycznie widzę. Mm.
Ale dziewięćdziesiąt trzy ja mam.
A... No to... A u mnie above average.
Ale powyżej tysiąca pięćset dziewięć.
<laughs> Ja chciałem powiedzieć. Dwa szaniczeki. Castform nie. I ten proszę... Nie. Szaniczeki. Numer jeden. Nie. Uciekamy, copyright strike. <laughs> Jeszcze raz. Nie shiny. Nie włączam nagrywania, bo w tej chwili pada mi bateria, jest godzina szesnasta. Jeszcze nie mamy ani jednego shiny Lotada. Sprawdzam razem z wami, bo są trzy próby. Numer jeden. Nie shiny. Dwa. Nie shiny. I trzy. Nie shiny. Matko, gramy już trzy godziny. I jeszcze ani jednego. Kochani, żałujcie, że nie widzieliście mojego wyrazu twarzy, jak i też zadowolenia, jak pierwszego Lotada zdobyłem shiny. Idziemy teraz sobie swobodnie, gdzie... Wow, ale echo, podoba mi się. Tylko nie wiem, czy wy tak samo to słyszycie. Jestem mega ciekaw, jak to wygląda w pogłosie. Czy jest mega miły głos, czy jest okropny? Bo wiecie, echo niekiedy jest okropne na wideo, ale mam nadzieję, że jest okej.
W każdym razie po zdobyciu questa na dwa greaty pod rząd udało się pierwszego, po ilu? Po trzech i pół godziny. Po trzech i pół godziny udało nam się złapać mi tylko. Gdyby faktycznie był to event tylko od jedenastej do trzynastej, czternastej, pardon, to bym nie miał ani jednego. Pierwszy Shiny Lotad dwa cztery osiem, także nawet w miarę okej. Także tutaj <laughs> jest pierwszy. Nie wiem, po co użyłem szybkiego triku, ale wiemy dobrze, że jest złapany. Tak jest. Aha, i w trakcie, kiedy nie widzieliście, bo kamera padła, być może teraz nie wiem, czy dalej nagrywa, <laughs> oby nagrywała. Mamy shiny, shiny cztery, cztery, cztery shiny castformy. Także one padały non-stop, a Lotad jest pierwszy teraz. Kochani, nie mam pojęcia, czy się uda, ale jest koniec baterii. Mam nadzieję, że wszystko ok. Um, sprawa jest taka. Mamy trzy shiny, bo w tej chwili <laughs> nie miałem szans nagrywać wcześniej. Trzy shiny Lotady. Później jeszcze jest cztery zostały shiny Castformy. I jeszcze mamy do odebrania jeden quest. Nie, telefon padł. Tylko nie kamera!